The way you walk, the way you talk.
Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu po przerwie. Tak, wiem, nie było mnie, to znaczy nie było mnie dokładnie nie wiem ile, bo nie liczyłam, ale nie nagrywałam chyba dwa tygodnie i nie dotykałam, nie włączałam kamery przez dwa, okres dwóch tygodni. E, dzięki za wszystkie komentarze, co się dzieje, dlaczego mnie nie ma, czy wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku, po prostu e, brak czasu spowodował brak mnie na YouTube. Taka jest przyczyna tego, dlaczego mnie nie było. Przeszkadzam ci, jak trzymam tak, panie operatorze?
W tej chwili nie.
Nie. No, także kontynuując, kontynuując temat, dlaczego mnie nie było, już wiecie, dlaczego mnie nie było. Niestety miałam mało czasu na nagrywanie, dużo czasu mojego pochłaniała praca, dom i niestety YouTube troszeczkę poszedł na bok, ale to się zmieni, ponieważ teraz już będę miała więcej czasu, ten taki dość intensywny okres pracy już minął, teraz będę miała więcej e, czasu wolnego, więcej czasu dla Was, czyli na nagrywanie. Niezmiernie się cieszę, liczę na kciuki do góry od Was i większą motywację dla mnie. E, mogę Wam obiecać, że w czerwcu będę miała jeszcze więcej czasu na nagrywanie, ponieważ mam e, obietnicę od mojego szefa, że będę miała dodatkowe dni wolne, także będę miała więcej czasu, żeby e, dużo filmików e, wrzucać. Także mam nadzieję, że się chociaż część z Was z tego ucieszy. My jedziemy do centrum. Jedziemy do centrum na zakupy. Zakupy już związane z naszym urlopem, urlopem wakacyjnym, także pasuje troszeczkę ogarnąć. Tak?
Tak jest.
Operator jedzie ściąć e, baty, włosy swoje standardowo.
Baty.
My zawsze vlogujemy, jak operator jedzie uciąć włosy.
Raz w miesiącu muszę ściąć, bo wyglądam jak wkurzony lew.
Wkurzony Lewi ode mnie dostał piątkę, resztę sobie musi dołożyć.
Zaszalałaś.
I jeszcze chcę, a propos właśnie tego wstępu, chcę Wam serdecznie podziękować za wszystkie komentarze odnośnie moich paznokci. Dostaję od Was naprawdę bardzo miłe komentarze, że mam bardzo ładne, zadbane i pięknie pomalowane paznokcie. Dziękuję Wam serdecznie. Jesteśmy już na Kiparku. Zaparkowaliśmy samochód.
Ja wam powiem, że, że Agi, Agi, Agi ten. Agi jest strasznie zdenerwowana na operatora. Bo jej zwracam uwagę co chwilę.
Nie, ja Wam coś powiem. Ja wam, ja wam się teraz przyznam, jak to wszystko wygląda. Włączę aparat, nagrywam. Oczywiście ja jestem gaduła, jestem gaduła. E, buzia mi się nie zamyka, lubię sobie do Was pogadać.
No i dostałeś z rybkę.
No i oczywiście e, za chwilę jest e, jąknę się, przestaję nagrywać, a Dominik, po co tak dużo gadasz? Po co ty się tak rozwijasz? Nikt tego nie będzie oglądał.
Tak jest.
Powiedziałam mu krótko, odchrzań się, to są moje vlogi, nie twoje.
To, to nie, to nie, przepraszam, powiedziałaś, powiedziałaś, powiedziałaś to w ba, bardzo teraz e, miły sposób.
Nie chcesz się rozwodzić?
Odchrzeń się.
Bo mam młodych, bo mam młodych widzów i nie mogę przeklinać.
Było inaczej. No.
Także, także e, mało brakło, abyśmy się pokłócili i zabrałabym piątkę operatorowi, którą dostał na fryzjera. Także tak. Dobra, jesteśmy w centrum. Tak jak wam wspominałam, Dominik idzie obciąć włosy, a ja idę na zakupy.
Na pewno muszę iść po piankę Rituals, która się już skończyła jakiś czas temu. Także idę po piankę i teraz pokazuję tak. <laughs> To jest miłość po prostu. Możecie mi pozazdrościć. Powiedzcie mi, jaka pogoda w Polsce, bo z tego co ja wiem i jakie mam informacje, to jest brzydko. Maj jest bardzo brzydki, przynajmniej na Podkarpaciu, tam gdzie mieszkają moi rodzice, moi teściowie, jest bardzo brzydki, a u nas w Dublinie <laughs> maj też jest paskudny, naprawdę jest zimno, mokro, wieje. E, chyba to jest najbrzydszy maj od kilku lat. Właśnie jeszcze rozmawiałam z moim szefem i stwierdziliśmy, że tak brzydkiego maja już chyba od trzech lat nie było. Także niestety pogoda nas nie rozpieszcza, ale mam nadzieję, że w wakacje będzie pięknie, słonecznie, ciepło. Może być nawet gorąco, nie będę narzekała, że jest za gorąco. Zobaczcie, jaki super pomysł. Kontener, w środku są posadzone kwiaty i iglaki, a tutaj z boku, z jednej i z drugiej strony jest ławeczka. No ekstra, super. Bardzo fajny pomysł. Jak byłam ostatnio w centrum, to tego nie widziałam. Zobaczcie, tak wam szybciutko pokażę.
Fight on, you gotta stay strong. Now get up off the ground. Deep down, I know you've got the heart of a champion.
Idziemy oglądać buty, bo upatrzyłam sobie trzy pary butów. Chcę sobie właśnie przymierzyć, które lepiej wyglądają na mojej nodze. Operator, pokaż szczery i piękny. Proszę. Zobaczcie, co znalazłam w Debenhams. Malutką szafę Too Faced. Są maskary, farbki do ust, baza, jest chocolate bar, są tutaj bronzery. Także jak jesteście zainteresowane w centrum w Debenhams, dostaniecie właśnie produkty Too Faced.
Jesteśmy już w domu, operator głodny, to znaczy, że operator będzie zły. Ale już odpaliłem grilla, także za chwilę będziemy coś wrzucać na ruszt. Przygotowane. Kiełbaski, pieczareczki, kurczaczek ginger chili e, ready from Tesco. Także nie wysililiśmy się, ale wracaliśmy z centrum i kiełbaski mieliśmy już wcześniej przygotowane, ale doszedłem do wniosku, że coś do tych kiełbasek pasuje dorzucić i kupiliśmy właśnie taki, taki, e, takiego kurczaczka.
I jak?
Popełniłem grzech obżarstwa. I jeszcze się smaży. A ja nie wiem, gdzie to zmieścimy. Chyba na śniadanie będzie.
Co stanie? To już mamy pieczareczki, zobaczcie. Operator właśnie wysmaży.
No.
Mocno może.
Ja mam taki...
Pyszne są pieczarki, polecamy Wam pieczarki z grilla.
Ja mam taki mes na talerzu, ale...
I chcę Wam pokazać jeszcze musztardę, którą kupiliśmy ostatnio właśnie w hurtowni Gold Food. Jest to musztarda miodowa z Kamis, przepyszna. Jak zdecydowanie nasza ulubiona jest właśnie ta stołowa, to tą też Wam polecam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna i taki fajny posmak daje właśnie kurczakowi albo kiełbasce.
Tak, także grillujemy na maksa.
Chociaż pogoda nam nie dopisuje.
Ale przecho-, prze-, przechodzą jakieś przelotne opady, ale operator jest twardziel i daje radę na balkonie.
A ja czekam w środku. Agi zgłodniała i zabija głoda porcją zdrowych owoców i z jogurtem. Zaraz Wam powiem wszystko. Na dnie nie widać, mam jogurt. Jest to jogurt naturalny o smaku migdałowym, bardzo smaczny. Kupiłam go kilka dni temu właśnie. Tu jest puste opakowanie, tylko chciałam Wam pokazać. Przepyszny. Zresztą w ogóle bardzo lubię te jogurty z Alpro. Chyba tak się czyta. Dobra, nieważne. E, więc tak, mam jogurt naturalny. Pod tym wszystkim, co mam tutaj na wierzchu, mam oczywiście dużą ilość borówek. Wkroiłam banana, truskaweczki, które są bardzo słodkie i wszystko polałam miodem z, z orzeszkami włoskimi. Ja ten miód kupiłam, jak był tydzień grecki w Lidlu, ale jak byłam ostatnio, to jeszcze widziałam, że te miody, taka końcówka jeszcze była na półce. Także miód jest kupiony w Lidlu i zabieram się za swoją pyszną kolację, która naprawdę wygląda smacznie. Uwielbiam takie zestawy, czy na śniadanie, tylko dodać jeszcze granoli, czy wieczorem właśnie porcja owoców z jogurtem. Uwielbiam.
Ślinotok już mam, ale zazdro, weź zrób mi taki wypasiony tę te, miseczkę taką.
To to ja idę zrobić Dominikowi, naprawdę to jest, ach, same pyszności.
A, och, ach, no to daj mi to, a ty sobie zrobisz.
Dobra, to oddaję operatorowi, a ja sobie idę zrobić. Tylko z innym jogurtem waniliowym, bo tego już miałam.
No.
O, no dobra, trudno, kupimy. Jak widzicie, po tle za mną, tego operatora się ukazała w tle. Już jest tak późna pora, że najwyższy czas powiedzieć wam <laughs> dobranoc. Ja też za chwilę uciekam do spania. Jest już dość późno, bo już jest po pierwszej w nocy, więc już mamy niedzielę, tak drugi dzień wolnego. Mamy paskudną pogodę, o godzinie czwartej, po czwartej zaczęło padać, jest brzydko na zewnątrz i nie zapowiada się, żeby było lepiej. No trudno, niestety takie uroki mieszkania w Irlandii. Ja Wam mówię dobranoc, dzięki za wszystkie komentarze i pytania, dlaczego mnie nie ma, dlaczego nie nagrywam. Jestem, jestem, jak tylko będę miała wolny czas i będę mogła się oddać YouTube'owi, to się oddam, a jeżeli tego czasu mi braknie, no to niestety mnie nie będzie, ale trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że będzie coraz więcej filmików i ja, i Wy będziecie zadowoleni. Także do zobaczenia, pa!
I got one foot on the pavement, I got one foot in the door. Oh, but now I got.